Warszawa. Miasto, które nigdy nie przestaje żyć, którego serce bije własnym rytmem, a ludzie każdego dnia błąkają się w meandrach rzeczywistości. Mamy XXI wiek. Warszawa nie śpi. Często brakuje nam świadomości, ile krwi przetoczyło się jej ulicami, ile ludzkich łez zostało wylanych i jak wielkich aktów heroizmu dokonano. Każdego ranka winniśmy budzić się z poczuciem: tak, to moje miasto, mój dom, moja rodzina, moja Warszawa. Jestem dumny, że mogę być jej częścią i doświadczać zmian, jakie w niej zachodzą. Czas potrafi wiele zmienić. Zmienia miejsca i ludzi. Ci, którzy nadal żyją II wojną światową i Powstaniem Warszawskim, mają w pamięci obraz zrujnowanej ulicy Marszałkowskiej. Z rozrzewnieniem wspominają zwycięstwo Polaków, którzy w ramach małego sabotażu wysadzili 5-metrową literę V, postawioną przez nazistów na znak zwycięstwa Wehrmachtu. Na placu Powstańców Warszawy toczyły się zacięte walki o odbicie budynku Prudentialu i gmachu Poczty Głównej, a najstarszy warszawski hotel Bristol w trakcie II wojny światowej pełnił funkcję niemieckiego szpitala i został nieco zniszczony podczas Powstania Warszawskiego. Przypominam sobie, kim byliśmy. Kiedyś, kiedy krwi było więcej niż powietrza, a jednak nikt się nie bał, bo śmierć pukała w każde drzwi. I marzę o Warszawie, o tym, jaka jest i jaka dopiero może się stać.